Witajcie Kartomaniacy. W dzisiejszym filmie otwieramy Ekstraklasę. Tym razem będzie to Ekstraklasa 14/15. Mamy tutaj taki pakiecik 25 saszetek. Spróbujemy sobie go rozbroić. Może sobie to poprzecinamy. O. Zobaczymy, co nam się trafi z Ekstraklasy. Szukamy braków. Oczywiście policzymy może sobie saszetki. 4, 5, 6, 7. Dyszka. Druga dyszka. I 5 sztuk. Ok. Nie wiem, jak to poukładać. Może sobie zrobimy to tak. I zaczynamy. Może Wam jeszcze pokażę rozkład jazdy. Na początek 224 bazóweczki, w tym gwiazdy i wschodzące gwiazdy oraz trenerzy z herbami oczywiście, 294 karty do zdobycia, 32 ulubieńców, 16 mistrzów obrony, 16 kluczowych zawodników oraz 6 top mistrzów, których można trafić jednego na 100 saszetek. Może nam szczęście dopisze. Zaczynamy zabawę. I na dzień dobry mamy tak. Malarczyk z Korony, Nikitowicz, Wołąkiewicz, Gomez, Darosa i Kuświk Gwiazda. Czyli same bazóweczki. Kolejna saszetka. Mamy zawodnika GKS-u Bełchatów, Legii Warszawa, Pogoni Szczecin, Wisły Kraków, ponownie Wisły Kraków oraz ulubieńca fanów. Jest to Nikola Lekowicz z Lechii Gdańsk. A może postawimy go sobie tutaj, ok.
Niedługo zaczniemy się wymieniać na Ekstraklasę. Po otwarciu saszetek, które mamy. Hamalainen z Lecha, Przybylski, Burliga, Stawarczyk, Małkowski z Górnika Zabrze, obecnie w GKS-ie Bełchatów też. Mamy jakiegoś napastnika, o fajnie, jest to kluczowy zawodnik Ruben Jurado. Nie pamiętam, czy mieliśmy tą kartę. Może sobie Rubena postawimy tutaj. Mamy zawodnika Korony, Górnika Łęczna, Ruchu Chorzów, trenera Korony Kielce, zawodnika Pogoni Szczecin oraz ulubieńca fanów Kamila Wilczka z Piasta Gliwice. Ok. Saszetka piąta. I mamy Nykiela z Cracovii, Ubi Paripa oczywiście z Lechii, z Lecha Poznań, przepraszam bardzo, Wojubi Parip, fajny napastnik. Z Ruchu Chorzów Babiarz, Sloboda z Podbeskidzia, zawodnik Wisły Kraków, wschodząca gwiazda oraz coś specjalnego, mistrz obrony Adam Marciniak. Tą kartę na pewno mamy. Ok. Jedziemy z kolejną saszetką. Napiszcie pod filmem, czy macie już komplety z tej edycji. I mamy bramkarza Cracovii, Krzysia Pilarza. Łukasz Zajdler z Cracovii również, z Ruchu Chorzów Michał Efir, Franek Smuda z Wisły Kraków, Cetnarski z Cracovii oraz ponownie kluczowy zawodnik Bartłomiej Pawłowski z Lechii Gdańsk. Tak więc super. Kluczowi zawodnicy zawsze nas na kartach cieszą. Jedziemy z kolejną saszetką.
I mamy tutaj Tomka Brzyskiego z Legii Warszawa oczywiście. Jowanowicza z Korony. Mamy Chrapka z Podbeskidzia, Sadloka z Wisły, z Ruchu Chorzów Szewczyka oraz bramkarza Jagiellonii Białystok Kubę Słowika. Ok, saszetka kolejna. Filmy będą troszkę dłuższe z Ekstraklasy, ponieważ nie chcę robić kolejnej telenoweli. Mamy Grzesia Bonina z Górnika Łęczna, Jewticza z Lecha, z Ruchu Chorzów Malinowskiego, Górkiewicza z Podbeskidzia, Janotę z Korony oraz ulubieńca Łukasza Surmę. Tak więc fajnie. Kolejny boosterek. No, mamy tam chyba jeszcze jakieś reguły gry czy coś takiego. Dobra. I mamy zawodnika Cracovii, Lechii Gdańsk, ponownie Franka Smudę, Wisła Kraków, ponownie Wisła oraz mistrz obrony, bramkarz Lechii Gdańsk, Dariusz Trela. Okej. Tej karty chyba nie mieliśmy, tak więc fajnie. Przybylski Górnik Zabrze, Kamil Wilczek, Piast Gliwice, Pawełek Śląsk Wrocław, Robert Demian z Podbeskidzia, Wschodząca Gwiazda z Górnika Łęczna, Marcin Kalkowski oraz jakiś pomocnik, jest to ulubieniec Piotrek Malinowski z Podbeskidzia. Kolejna saszetka i mamy zawodnika Górnika, Piasta, Śląska, Pogoni, ponownie Górnika oraz Laurencicza z Lecha Poznań, ulubieńca fanów, którego chyba już mieliśmy, ale sprawdzimy oczywiście to później.
Mamy bramkarza Prusaka, Wojtka Łuczaka, Wraniec Lechia Gdańsk, trener Śląska, Rudol z Pogoni, z Zawiszy Drygas i to by było na tyle. Ok, same bazóweczki. I mamy Alexisa Norambuenę z GKS-u Bełchatów, Golańskiego z Korony, Zwolińskiego z Pogoni, Vasconcelosa z Zawiszy Bydgoszcz, z Cracovii mamy Przemka Kitę, Gwiazdę oraz napastnika. O, proszę, kolejny kluczowy zawodnik. Jest tu Vasconcelos, oczywiście z Zawiszy Bydgoszcz. Może również sobie go damy tutaj na stojaczek. Fajnie to wygląda. Trafiliśmy do tej pory trzech kluczowych zawodników. A przed nami jeszcze sporo saszetek. Zarówno w tym odcinku, jak i w następnych mamy zawodnika Korony, którego nie mieliśmy, nie kojarzę tej bazówki. Mirosława Bożoka z Górnika Łęczna, zawodnika Podbeskidzia Adama Pazio, Roberta Picha ze Śląska, Szymona Sawale z GKS Bełchatów oraz mistrza obrony Jakuba Słowika, którego już w dzisiejszym unboxingu trafiliśmy, ale to nie szkodzi. Jedziemy z saszetką numer 15. Jest Przemek Kazimierczak z Górnika Łęczna, Jasmin Buric z Lecha Poznań, Marco Paixão ze Śląska, trener Podbeskidzia Bielsko-Biała oczywiście, zawodnik Wisły Kraków oraz ponownie mistrz obrony, jest to Duszan Kuciak z Legii Warszawa, bramkarz oczywiście. Kolejny boosterek.
Nie wiem, napiszcie mi też pod filmem, czy wolicie takie dłuższe odcinki, czy mam to dzielić na mniej saszetek. Mamy Nikitowicza z Górnika Łęczna, Wołąkiewicza z Lecha Poznań, z Górnika mamy Gigołajewa, z Podbeskidzia Marka Sokołowskiego. Mamy zawodnika Lecha Poznań Szymona Pawłowskiego, gwiazdę, oraz jakiegoś bramkarza. Zawodnik Podbeskidzia Richard Zajac. Tak więc fajnie. Otwieramy kolejną saszetkę. Mamy Przemka Frankowskiego z Lechii Gdańsk, Adriana Bastę z GKS-u Bełchatów, Mateusza Piątkowskiego z Jagiellonii, Malinowskiego z Podbeskidzia, Dariusza Wdowczyka z Pogoni Szczecin, trenera oczywiście, Kownackiego Dawida z Lecha Poznań, wschodząca gwiazda. I to by było na tyle. W tej saszetce same bazóweczki, ale nie jest źle. Jedziemy z kolejną saszetką. I mamy zawodnika bramkarza Piasta Gliwice, zawodnika Jagiellonii Białystok, Pogoni Szczecin, Wisły Kraków, ponownie Wisły Kraków, Semir Sztylicz, gwiazda oraz pomocnik. Nie mam pytań. Miro Radowicz, top mistrz. Karta super w kolekcji. <clears throat> Nie może być inaczej. Schowamy go sobie do toploaderka tymczasowo, ale trafi do albumu, ponieważ nie mieliśmy go do tej pory. No i cóż, trzeba będzie kluczowych zawodników chyba przysłonić troszkę. O, świetna karta. Zobaczymy, co będzie dalej. Zostało nam jeszcze kilka saszetek do końca odcinka.
Mamy Pawła Baranowskiego, Wojtka Małeckiego, Bożicz z Górnika Łęczna, Michał Probierz, trener Jagiellonii Białystok, ponownie trener Józef Dankowski, tym razem Górnika Zabrze, gwiazda Tomek Podgórski. I to by było na tyle. Trafiliśmy dwóch trenerów w tej saszetce. Tam kilku nam jeszcze brakuje. Nie pamiętam dokładnie ilu. W albumie zobaczymy, będziemy sobie to stopniowo uzupełniać. Kolejny boosterek. Mamy Łukasza Madeja z Górnika, Rubena Jurado z Piasta, z Cracovii mamy Diabank, Frączczak z Pogoni, z Wisły Kraków Jankowski oraz z Korony Kielce Michał Janota. Ok. Saszetka kolejna. Mógłby się trafić chociaż jeszcze z jeden kluczowy zawodnik. Byłoby super. Z Piasta mamy Tomasza Mokwę, Żytko z Cracovii, Michał Efir z Ruchu Chorzów, Rysiu Tarasiewicz z Korony Kielce, trener oczywiście. Mamy wschodzącą gwiazdę Mateusza Maka z GKS-u Bełchatów oraz obrońcę. Jest to ponownie Adam Marciniak, którego również trafiliśmy w tym unboxingu i którego mamy. Tak więc trafią obydwie te karty do wymiany. Saszetka kolejna. I mamy Dosę Juniora z Legii Warszawa, Jacka Kiełba z Korony Kielce, Paweł Brożek, Wisła Kraków, Michał Efir, Ruch Chorzów, Kamil Dankowski, Śląsk Wrocław oraz ulubieniec fanów. Jest to oczywiście Marcin Robak, tej karty na pewno nie mieliśmy. Tak więc super. Zostały nam trzy ostatnie saszetki. Ach, mamy te nieszczęsne reguły gry. O.
I mamy Wojtka Małeckiego, bramkarza z Korony Kielce oczywiście. Bożicz, Górnik Łęczna. Luis Carlos, Zawisza Bydgoszcz. Flavio Paixão tym razem, Śląsk Wrocław. Dudu Paraiba, również Śląsk. Oraz jakiś obrońca, mistrz obrony. Jest to Dariusz Dudka. Tą kartę z tego co kojarzę mamy. Przedostatni boosterek przed nami. I mamy zawodnika Lecha Łukasza Teodorczyka, Helio Pinto z Legii Warszawa. Mamy Roberta Demiana z Podbeskidzia, Arka Głowackiego z Wisły, Przemka Kitę ponownie, Cracovia i pomocnik. Jest to Flavio Paixão oczywiście, ulubieniec fanów Śląska Wrocław. Ok. I saszetka ostatnia. Mamy prawie 20 minut, czyli widzę, że filmy z otwierania 25 saszetek będą miały po 20 minut. Ale jak mówiłem, napiszcie, czy wam to podzielić, czy wolicie takie dłuższe filmy oglądać. A tymczasem mamy Łukasza Madeja z Górnika, Rubena Jurado z Piasta, trenera Górnika, Mariusza Pawelca ze Śląska Wrocław. Z Korony mamy Radek Dejmek, Gwiazda oraz jakiś pomocnik. Jest to ulubieniec fanów kolejny z Lechii Gdańsk. Zdaje się, że to był nasz brak, tak więc fajnie, ponieważ nie kojarzę tej karty. Fajne są te karty. Podoba mi się tutaj wycinek stadionu z kibicami. Przy każdej drużynie oczywiście inny. Fajnie to wygląda. Ale oczywiście najlepszymi kartami, które trafiliśmy w tym unboxingu, jest Miro Radowicz, top mistrz. Obecnie gra w Chinach. Karta bardzo fajna. Podobna troszkę do kart limitowanych z tej edycji. Za wyjątkiem oczywiście tego tutaj obrazka, gdzie mamy zawodnika pokazaną jego koszulkę z numerem.
Trafiliśmy również trzech kluczowych zawodników, jak widzicie. Jurado, Pawłowski i Vasconcelos. Tak więc unboxing uważam za udany. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie tego. Trzymajcie się. Cześć.